Hejcie, siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, a to kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek ze serii beamng Drive Prawdziwe Życie. Więc widzu, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, lajka, żeby świecił się na biało i żeby cię nie ominął żaden kolejny odcinek z tej jakże rozwojowej serii na tym kanale. Więc widzu, mam do ciebie jedną sprawę. Ta seria z odcinka na odcinek będzie, poczekajcie, coraz bardziej, o teraz jest dobrze, coraz bardziej rozwijana. Więc przepraszam was za skromne błędy, które są na początku tej serii, ale dopiero się uczę, jak robić takie serie, więc to chyba tyle. Chciałem też powiedzieć, że dziękuję wam za aktywność pod filmami, bo jest wielka. Teraz też zostawcie tutaj z dziesięć lajków najlepiej, bo teraz wracam do regularności na tym kanale. Zobaczycie, co się będzie działo zresztą. Będzie mocno, więc co w dzisiejszym odcinku? Bruckell Legrand, którego kupiliśmy w poprzednim odcinku, jest naprawiony. W między odcinku go naprawiłem i półtora tysiąca schodzi z naszego konta, bo tyle właśnie kosztowała jego naprawa, więc półtora tysiąca zeszło z naszego konta. Auto jest już wystawione i miejmy nadzieję, że w tym odcinku go sprzedamy. Ponieważ właśnie zaraz, widzowie, jedziemy kupić kolejny samochód. Zgadza się, kolejny samochód, więc ja wsiadam do naszego Poltka kochanego. Yy, wjedziemy sobie nim elegancko. Okej. Ocie, panie, poczekaj. Dobra. Jedziemy z Polonezem do yy, pewnego typa na osiedlu, który ma na sprzedaż, można chyba nazwać to autem sportowym, tak jest, więc teraz zrobimy w końcu większe pieniądze. Więc widzimy się po szybkim cięciu, jak już dojadę do tego typka. Jesteśmy już, widzowie, po cięciu, dojeżdżam już do, do tego miejsca, gdzie... A, no i widzowie, zobaczcie, E T K serii K. Jest to auto, które naprawdę, jak się dobrze stuninguje, pędzi niesamowicie. I właśnie coś takiego planowałem teraz kupić, żeby to wyremontować i sprzedać z niezłym zyskiem, widzowie. Więc dobra, ja sobie postawię tutaj auto i idziemy obczaić, co to jest, widzowie. Bo to jest, widzę, że naprawdę coś bardzo eleganckiego. No i zobaczcie, tak się to właśnie, widzowie, prezentuje. Mamy sześć tysięcy pięćset i wszystko z naszego konta właśnie schodzi, bo za tyle ten samochód kupiliśmy. Na szczęście, wiadomo, pieniądze jeszcze będą za samochód, yy, jakoś się nazywa, Boże, za, za, za ten samochód, który mamy teraz.
O, za Brukela Legranda będą, będą jeszcze pieniądze. Więc dobra, już auto jest zakupione, więc możemy wsiadać i jechać. Czekajcie, czy, czy jest przypięty? Nie jest przypięty, no ja nie mogę nawet, tego się właścicielowi nie chciało, no troszkę żal. Ale dobra, skoro jedziemy i mamy taką chwilę, żeby sobie pogadać, to mam do was y, sprawę, widzowie, bo ostatnio mam problem z klawiaturą w ogóle, ponieważ jak mam gaz, trzymam sobie gaz, to nie mogę skręcić w prawo w ogóle, nie wiem, o co chodzi. W lewo mogę, a w prawo nie mogę, nie wiem, może mieliście taki błąd i wiecie, jak to naprawić. Jeśli tak, no to sekcja komentarzy jest dla was, widzowie. Sekcja jest ko- komentarzy jest dla was. Jedziemy sobie, widzowie, do domu. Oczywiście widzicie, mamy słaby stan konta, ale wiadomo, sprzedamy zaraz ten e, samochód, który mamy. O, bokiem normalnie, stary. Dobra, trzyma się, to jest najważniejsze. Dojeżdżamy do domu, odstawiamy go, wypakowujemy. No to trzeba trochę większy łuk, super. Może tędy już zajadę. O, czekajcie. Okej, trzeba właśnie z tej kamery, żeby no, mieć podgląd na to, co się dzieje. Więc dobra, szybkie cięcie, jak wypakuję ten samochód. Jesteśmy już, widzowie, no po dziesięciu minutek, ponieważ doszedłem już do naszego e, Poloneza. E, wiadomo, żeby go odebrać. Więc teraz wracamy sobie Poltkiem do domu i tak, widzowie, udało się. Mamy klienta na e, Brukela Legranda. Zapytacie, za ile sprzedajemy ten samochód? Cena wstępna osiem tysięcy złotych. Czy za tyle sprzedamy? Nie jestem w stanie powiedzieć, ale mam taką e, szczerą nadzieję, że uda się sprzedać za te e, osiem tysięcy, no ponieważ pieniądze na naprawę, przydadzą się, przydadzą się pieniądze na naprawę E T K serii K. Bo trochę to zajmie, no ale za to potem pieniądze za sprzedaż E T K będą no też eleganckie. Muszę przyznać, że na pewno zarobimy sobie troszkę. Dobra, już dojeżdżam, widzowie, do domu. Dobra, wjadę już tędy, może kurczę, to normalnie zaraz się droga wyrobi, nie? Stanę sobie obok naszego E T K, zrobimy szybkie oględziny, widzowie, bo chciałem z wami te oględziny tego samochodu zrobić. Więc dobra, ja sobie stawiam i o, zobaczmy, na co my żeśmy się nadziali. E T K serii K. Bok jest w miarę ok, widzę, że z tyłu też troszkę obity. Tu trochę blacharkę by się przydało zrobić. Nie ma zderzaka, pewnie lampy też nie ma. E, tutaj widzę, że szyba, przód cały, chłodnica cała, widzowie, co mnie zaskoczyło. Chłodnica cała, okno wybite. Okno wybite, teraz mam tu, widzę jeszcze Maskę. No, pieniądze myślę, że po sprzedaży E T K będziemy na pewno mieć. Więc dobra, ja wsiadam sobie, widzowie, do Brukela Legranda, ponieważ no teraz jedziemy sprzedać, tak? Brukela. Widzowie, wsiadam za kółko. Odpalam. Teraz, o, teraz trzeba uważać, żeby widzowie nie walnąć. Ładnie wytyłujemy. No i dobra, widzowie, jedziemy. Nie ma lipy. W ogóle to jest jakiś typek z prawego osiedla, tam gdzie... Chyba nawet w okolicach, gdzie go kupiliśmy, taka ciekawostka. Są to okolice, gdzie go kupiliśmy. E, poczekajcie, to było tam dalej, tak, to było dalej. Teraz będzie trzeba skręcić w prawo i tam w prawo za kościołem. Więc jedziemy sobie tu i nie tutaj. Nie, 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 bo tutaj jest przemysłówka. Tutaj, widzowie, tutaj skręcamy. O, i ten zielony dom, dobra. Kurde, koszt tu stoi. Dostaniemy... Kurde, poczekaj. Okej. Dobra. Dobra, tutaj widzę trochę zabarykadujemy, ale no tylko na chwilkę. Więc dobra, widzimy się po ścięciu, jak uzgodnię cenę i go sprzedam. Widzowie, udało się. osiem tysięcy złotych wpada na nasze konto. Mamy już teraz osiem tysięcy złotych na koncie. W końcu, widzowie, mamy troszkę więcej pieniędzy. No a ja teraz muszę wrócić na, z buta do domu, więc no znowu szybkie cięcie, jak, e, już wrócę do naszego domu. Więc ja wracam do domu, już jak widzicie jestem już dosłownie na naszej, e, posesji i teraz zajmiemy się naprawą E T K Series, żeby mieć od razu go naprawiony na, e, następny odcineczek, więc ja do niego wsiadam normalnie, elegancko, tak to się prezentuje, widzowie. Pięknie bym powiedział. E, więc dobra, wchodzimy sobie w konfigurację samochodu i myślę, że całość naprawimy za trzy tysiące, trzy i pół tysiąca złotych, widzowie. Więc trzy i pół tysiąca złotych schodzi z naszego konta. Już teraz widzicie. A nasze E T K jest naprawione, widzowie, jak widzicie. Więc to mnie bardzo cieszy. I widzowie, to jest na tyle w tym odcineczku. Zostawcie lajka, jak chcecie więcej i dłuższe odcinki, bo mogę robić dłuższe odcinki, też będzie taka opcja. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. No i cześć.